Elo, elo. Uwielbiam tą muzykę. <laughs> Tak, idź najlepiej w sklepie jestem. Jestem w sklepiku. Mamy ogólnie kupić coś słodkiego. Mam 20 funtów. A muszę kupić coś, a tylko gdzieś 5. Zaraz dam pauzę i zmienię ekran. A raczej wyłączę. I będzie kolejny filmik, taki vlog. Deep down there. Na razie nic ciekawego nie ma. O nie. Nie wiem, co kupić. A, ja naprawdę nie wiem, co kupić. Jezu. To jest stresujące. Kurwa, co by tu kupić? <laughs> Każdy mógł zjeść. O Boże. Bo mamy tu tyle słodyczy, dużych słodyczy, dobrych słodyczy, bardzo fajnych słodyczy. Tylko że nie wszystko moi rodzice niestety lubią. Znając ich, lubiliby takie normalne ciacha, takie coś takiego. Coś podobnego do tych takich, tych. Albo coś takiego. Na przykład moi rodzice bardzo lubią te czekoladki. Te czekolady. Lubią ją? Co, że kupmy? A może nie, jest coś za funta? Ale dokładnego funta? O. Są takie zbożowe, takie nie. Takich średnie lubimy. O, te są dobre, bardzo je lubię. Te? Mają mało cukru, ale jednak są super. Serio, są dobre bardzo. To funta. O. Może nie te, a kupmy sobie może te. Te są też dobre. Nie, bo to jest ciemna czekolada, to nie chcę się zżygać. Są jeszcze takie tu, takie są dobre. O, to są takie dobre ciastka są tu. Nie ma tych dobrych ciastek, gdzie one są? Gdzie są te dobre ciacha? Typu ich tu nie ma, co jest? Czemu? Gdzie? Co? O Boże. O, te lubią moi rodzice, to może tej wezmę.
Dwa takie za 80 pików, a kosztują 45, czyli kupiłam dwa takie. Nie licząc, jakby była to przepłata, to by było 90 pików. Tak, tak, o 10% mniejsze, wieście zmieścię więcej. No to one dość mało kosztują, to może kupię sobie podwójnie. Będzie 80 pików. Takie paczusi będą 80 pików, więc to jest dobrze. 20 pików możemy coś jeszcze sobie pokupywać. Ja zdecydowanie. Nie wiem, co jest? Oni odgapiają od Twixa, że dawają dwa te same w środku. No to już jest, to już jest odgapienie Twixa, no. No co za żmije, no. No co za mendela. I tak, coś ciekawego. To by ja nie kupiłam, ale najgorsze jest to, że to kosztuje aż 3,50. Niestety nie mogę aż tyle kupić, wydać. O, na razie mam tu coś. Jest tu coś jeszcze? O Boże. Nie wiem, czy jest coś jeszcze dobrego. Co ja by chętnie zjadłam, co ktoś inny by chętnie zjadł. Kurde. Dobra, na razie kończę, bo i tak mogę nagrywać do takiej no, godziny takiej, nieważne. Nie, nie musicie wiedzieć. Więc na razie pa. Taki malutki vlog, chodzenie po zakupach, myślenie skupić i tak dalej, myślę. Dobra, no to na razie papatki.